Witam, kolejny potwierdzony airdropik od Virtual Labs. Tutaj musimy, już wam pokazuję, zainstalować sobie ten portfelik od nich. On jest jako wtyczka do Chrome. Lecimy dalej. Tutaj łączymy się naszym MetaMaskiem. Ok, tutaj już tą wtyczkę mam, także tutaj wchodzimy w wtyczkę. Jest adres portfela. Tu wklejamy, ja Wam później wrzucę mój link, to dostaniemy za niego 25 tysięcy punktów za refa, za to, że wbijacie kogoś kod. I te punkty będą po prostu zamienione później na tokeny. W jakiej proporcji nie wiadomo na razie, ale no warto sobie ponabijać tego troszeczkę. No coś długo idzie. Ok, mamy to. Ok, we can play here. Tutaj jest nasza gra. To jest to samo, ok. Ok. Jest 2000, 25 tysięcy punktów, jak widzicie. Także tutaj można grać na futuresach i nabijać sobie tokeny. 50 tysięcy za każdą osobę, jaką dalej polecicie, także cóż, no warto się tym zainteresować i później tutaj właśnie dalej wchodzimy, łączymy znowu nasz portfel, naszego MetaMaska. To jest na Mancie, ok. Tutaj VC, ok. Bierzemy z kranika.
I czekamy. Strasznie to wolno chodzi. Ten kod nawet taki ten akceptował bardzo długo. Także nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy dostaliśmy. Nie, no nic nie mam. Coś nie wypaliło. Coś nie wypaliło, albo po prostu wysłało, ale jeszcze nie doszły. Także nie wiem, nie wiem. Zaraz zobaczymy tutaj. No dobra, nie wiem. Zobaczymy. Później przechodzimy tutaj. Virtual. Ok. To jest minimum minuta. Tylko problem jest taki, że ja nie mam w ogóle USDC i mi to nie pójdzie. Ale pokażę Wam, co trzeba zrobić, jak już ten kranik dostaniemy. Czyli tradujemy na minutę, wybieramy up lub down, obojętne. I tak zostawiamy na minutę. Za każdy trade dostajemy 500 punktów. Można tradować 10 razy dziennie, czyli 5000 punktów możemy nabijać sobie codziennie. I to było na tyle. Jak długo to potrwa i tak w ogóle nie ma żadnego info, ale no warto się zainteresować po prostu, bo to jest coś nowego. Jak powiedziałem, jest potwierdzony drop, także Także warto tutaj się pobawić troszeczkę. Dobra, ja zostawię Wam linki pod opisem filmu. Powodzonka.